Ja myślę, że jeśli dzisiaj chcemy rozmawiać na temat zrównoważonego rozwoju, no to trzeba sobie zadać pytanie, co on tak naprawdę dla nas znaczy jako przetwórców. A odpowiedź na to pytanie myślę, że tkwi trochę w oczekiwaniach naszych konsumentów, młodych ludzi, którzy dzisiaj w sposób świadomy i odpowiedzialny myślą o swojej przyszłości, chcą wiedzieć, w jaki sposób, rozwijając cywilizację, rozwijając gospodarkę, w jaki sposób wpływamy na środowisko, środowisko, w którym oni będą żyli i przyszłe, i przyszłe pokolenia, więc tam tkwią odpowiedzi na to, co powinniśmy, co powinniśmy robić, w jaki sposób i w jakim tempie. Oczywiście dzisiaj nasza świadomość jako branży rośnie, natomiast my mówimy o łańcuchu wartości czy o łańcuchu dostaw, natomiast w tym łańcuchu mieszczą się pewne ogniwa. Mieści się producent rolny typowy, który gospodaruje na, gdzieś tam na, na polu, na gospodarstwie. Mieści się przetwórca zbożowy, mięsny, mieści się hodowca różnych gatunków zwierząt. <clears throat> Mieszczą się służby, mieszczą się firmy serwisujące. Wszyscy mamy wpływ na to, w jaki sposób wpływamy na środowisko, w jaki sposób eksploatujemy środowisko, w którym żyjemy. Więc moim zdaniem odpowiedzialne podejście polega na zrozumieniu, co e, powinniśmy zrobić, a później w ustaleniu, w jaki sposób będziemy to robić i w jaki sposób będziemy mierzyć, bo stara teoria marketingowa i też komercyjna mówi o tym, że jeśli nie potrafisz mierzyć, to znaczy, że albo nie robisz, albo robisz źle, prawda? Więc musimy <clears throat> myśleć o zużyciu wody, musimy myśleć o ociepleniu, musimy w związku z tym e, zacząć od e, pomiaru chociażby śladu węglowego, który, o którym dzisiaj dużo, dużo mówimy. Akurat ta rozmowa jest w chwili, gdy część Polski i Europy jest w stanie dużej katastrofy po, po powodziach. I oczywiście wszystkie media mówią, <clears throat> dlaczego tak się dzieje, jak często to występuje. Pewnie jest w tym jakieś uzasadnienie również w danych, natomiast jak spatrzy, popatrzymy na długoletnie statystyki, również te meteorologiczne czy klimatologiczne, wiemy, że coś się dzieje. Jeszcze pewnie do końca z jakiego powodu nie, ale powinniśmy, wykorzystując wiedzę, jaką zgromadziliśmy jako cywilizacja, zacząć o to dbać, porozumiewać się, dogadywać, ustalać, co, co robić i w jaki sposób. Dużo mówimy o ograniczeniu C O dwa, o zarządzaniu wodą, nawadnianiu i innych, innych rzeczach. Dla mnie osobiście za mało jest trochę dyskusji o takiej świadomości społecznej, w jaki sposób konsumować i na przykład jak nie wyrzucać żywności.
E, jeśli sobie wyobrazimy, że cała produkcja pasz w Europie e, wynosi około trzystu milionów ton, tak e, z grubsza, e, to jeśli powiem, że wyrzucamy rocznie w Europie pewnie już w tej chwili jakieś sto pięćdziesiąt milionów ton żywności, to są takie, takie wielkości. I teraz patrzymy na rządy, one się zmieniają i zastanawiamy się, kto powinien zacząć. Myślę, że powinniśmy zacząć my od tego, żeby wyrzucać mniej.